Witam z powrotem, cukiereczki z mojej teczki.
No, to mogłoby pójść lepiej. Ale z pewnością następna przygoda będzie mniej... E, mokra?
Hej, Ragata, sprawdzimy, czy jajka spadły daleko od kury?
A, tak, no jasne. Chwila, co?
Wygląda na to, że optymistka Ragata pokazuje prawdziwą twarz.
E?
Hmm. Hmm.
Następna wspaniała przygoda, co?
Och, Zuby, układanko ty moja, rozerwę cię na strzępy! Sugerowana jest konstruktywna krytyka.
Chyba bardziej olewana.
Dość już! Cała trupa oprócz Zubel do mnie! No już! Moi drodzy, zaprezentuję wam parę pomysłów na przyszłe przygody. Chcę, żebyście udzielili jak najszczerszej opinii na ich temat. No dobra, mam taką przygodę, w której wszyscy zwiedzacie przesłodką fabrykę czekolady i zdychacie jeden po drugim, naruszając zasady B H P. W innej system sercowo-naczyniowy krwobiega świat i walczy z którąś z Ameryk. Albo musicie przetrwać w jakimś postapokaliptycznym pokłosiu nuklearnym z telepatologicznym psem, który ciągle was obraża. Co wy na to?
Eee, no nie wiem. One brzmią dosyć mrocznie.
Jak mam stworzyć ciekawą fabułę bez żadnych złych zdarzeń? Gdzie pościgi? Gdzie wybuchy?
No i gdzie coś seksownego?
Że niby co, proszę?
Wiesz co, zawsze można użyć kolejnej z naszych propozycji. Tamta przygoda nie była wcale aż taka zła.
Jak... Mm, to nie było?
Całkiem miło było poczuć trochę normalności. Tak, mi też to całkiem pasowało.
E, a co wy myślicie?
Ech, no, ja bym nie chciała wracać do stanu, w którym wtedy byłam.
Ani trochę mi się to nie podobało. A jeśli jeszcze raz zrobi coś w tym stylu, poleje się krew.
Byłam zakręcona i ponoć mówiłam rzeczy, których tak naprawdę teraz bym nie powiedziała.
A pierwsza zginie Ragata.
To jak mam zadowolić całą moją trupę, jeśli macie różne zdania?
No to po prostu może daj nam więcej możliwości wyboru. W ten sposób będziemy robić rzeczy, które chcemy.
Ty to słyszysz, Bąbel? Postać z układanki chce, by inne zaawansowane A I latały sobie po cyrku całkowicie goło i wesoło.
Obleśne.
Czy ja miałem tego nie słyszeć?
Dziób na kłódkę.
To suwak, gościu, a ja nawet nie mam dzioba.
Okej, to co powiecie na to? Zrobimy szybki strzał. Błyskawiczną przechadzkę po wszystkich waszych propozycjach, które zebrałem. A jeżeli coś wam nie pasi, to możecie to pominąć.
Co? Że teraz?
Tak jest, więc podwinta rękawy i połamania kostek, bo czas na show.
Ach, chwila, przecież dopiero co skończyliśmy przygodę!
Miałem już iść spać!
Chwilunia, wie co to jest.
Uch, jeżeli to jest jedna z twoich propozycji, to chyba mnie coś...
Hej kochani, w dzisiejszym odcinku Kłusuj na wszystko będę polować na zagrożony gatunek czerwowstążkorożca. A jak w przepisie mamusi?
No chyba nie.
A, pyszne mięsko. Jeden leży, cztery w drodze.
Do tego głosowanko, pomińmy to coś i niech Jax będzie weganinem do końca dnia.
Tak się nie da. Jednak tak się da?
To demokracja. Taka sytuacja.
Demokracja się.
Że co? Czemu ja?
Powiedzmy, że nie było lepszych kandydatów.
Dobry Boże, czy to będą same pomysły Jaxa?
No, pani prezydent.
Trwający konflikt zbrojny między Australią a Nową Zelandią tylko się pogarsza. Trzeba będzie przyjąć paru uchodźców. Co o tym sądzisz?
A ty skąd wiesz, co masz robić, co?
Nie czytałaś scenariusza?
Chyba mam wylew. Świetnie sobie radzisz, pomni.
Pozwól tu na chwilkę.
Wszyscy odgrywamy jakieś postacie. Ja jestem asystentem.
Czy to jest lampka z głowy dziecka?
Nie dostałaś swojej? W sensie kopii scenariusza. Yy, nic nie szkodzi, po prostu będziesz musiała troszkę nam tu poimprowizować.
Że niby co?
Wiesz co? Tobie go nie dałem, bo chciałem zobaczyć, co się stanie.
Dzięki, Jax. Doceniam.
Nie jestem Jaxem.
Ej, stary! Jestem ekstremistą z Australii i zaraz zdetonuję bombę, która wypuści wszystkie pająki świata wprost do... Czyżbym coś im przerwał?
Aktorzy jak ta lala, aż ciężko uwierzyć, że jest weganinem.
Czemu prezydent nie ma żadnego sapera? Nie bój nic, pani prezydent, na pewno ci się uda.
Wsadziłem tam parę stonóg.
Upewnij się, że wiesz, co robisz. Okej, to który kabel mam ciąć?
Posłuchaj serca.
Ty się nie odzywaj, nie mieli cię aresztować, czy coś tam?
Ja to tylko pomagam.
No właśnie, bardzo nie.
No weź, to nie ulubiony kolor.
Że ten czerwony?
Ja bym chciał niebieski. To mój ulubiony kolor. Jest bardzo podobny do czerni.
To czemu nie powiedziałeś czarny?
To proste. Nie ma czarnego kabla. Hej, jestem nowozelandzką ekstremistką i ja nie wiem, czym Nowa Zelandia może w sumie grozi.
Ciąg dalszy po krótkim ogłoszeniu.
Co to ma być? To jakiś żart?
Cichaj, przynajmniej ktoś inny ma teraz szansę zabłysnąć.
Tia, bo przecież wszyscy kochają system edukacji.
Daj temu szansę, Jax, no weź! Zupełnie się nim nie przejmuj.
E, skąd wiedziałeś, że to mój pomysł?
Widzisz to, co ja pomnę? Najpierw rysuję animce, a teraz nas rzuca swoje fantazje. Pewnie jest tym, no wiesz, ee, przegrywem.
Wyrzuciłeś mnie z tira.
Dobra, dzieciaki, dzisiaj będziemy uczyć się bardzo popularnego języka obcego. Polskiego?
Ale nudy! Chcę to pominąć.
Stul pysk, niczego nie pomijamy.
Anime o prawdziwym życiu są najgorsze. To żenada. <laughs> W sumie są mniej żenujące niż widok Gangle biorącej figurkę z animca i...
Proszę mnie pominąć, nic nie szkodzi. Proszę.
Czyli teraz będzie spokojniej. Mogę w końcu odpocząć?
No, chyba. Ale ja tam wolę nieco pikantniejsze przygody.
Ham. Te kanapki są całkiem pikantne.
Trzymaj.
Dzięki.
Myślisz, że Gangle jest w ogóle w stanie czuć szczęście?
Co?
Nie wiem, no, jej komediowa maska codziennie się rozlatuje. Czy myślisz, że pogawędki z Zobą magicznie wszystko naprawią?
Może po prostu nie chce spędzać czasu z kimś, kto stale ją poniża.
Ona uwielbia, jak ją poniżam.
Myślałam, że uczucia innych w ogóle cię nie obchodzą.
Co? To nie... No racja, mam to gdzieś.
Czy ty masz, wiesz, jakiś przyjaciół? Już nie za bardzo. O nie, chwila, ja nie miałam na myśli, to znaczy, to nie miało... E, to nie miało znaczyć... E, hej, Kinger, widziałeś te świetliki, co są o tam?
Gdzie?
Co to miało być?
Nic ważnego. Kogo to obchodzi? Ech, nie wnerwia cię czasem jej zachowanie?
Znaczy, chyba po prostu jest miła.
Nie wiem, po prostu chyba za bardzo się stara. Utknęliśmy tu na... Ech, dlaczego ciągle udajesz, że wszystko jest okej? Ech, jak codziennie mówisz komuś, że ich kochasz, to... No, to traci to już sens. Wiesz, po prostu czuję, jakby chciała cię wykorzystać. Sam nie wiem.
Poza tym jest tępa i wygląda dziwnie.
<laughs> Wszyscy tak wyglądamy.
<laughs> Że niby co? Masz tu przykład idealnej męskości. Moje uszy i ogon są tak bardzo dominująco samcze.
Ty nie masz ogona.
O czym ty kłapiesz? Barze mam, jest... Co to? Gdzie jest mój ogon? Jak długo nie mam ogonka?
<laughs> Nigdy nie widziałam cię z ogonkiem.
Kiedy wy to w ogóle... A?
Są szczęśliwi.
No tak, ciekawe.
Myślisz, że po wszystkim moglibyśmy...
Chwila, moment, to niedobrze.
Powiedz tatusiowi, jak niedobrze.
Myślę, że... Nie mów tak. Że chyba bardziej podobają im się ich pomysły niż jakieś moje pomysłowanie. Co robić?
Weź się zabij, dupnij sobie w chuj wielką imbę.
Od kiedy ty przeklinasz? Zapomnij, czas na przerwę techniczną.
Przerwa techniczna.
Kane, co my tu robimy?
Tak sobie przerwujemy.
Czemu? Ehm, halo?
No i po reklamie.
Daj mi tu whisky sour, ale bez białek. Ma być wegańska. Co? No co jest? Jak to w ogóle możliwe? Myślałem, że Ken nie...
Mogłam zrobić ci coś gorszego.
Dobra, w takim razie chcę zmienić z zubów ślimaka.
Wszyscy zgłosili przeciw.
Eee, to nie fair.
Uff, normalnie leje jak po piwie.
Ha. Hejka! Poproszę Kosmopolitan.
A mi polej wódko rydze.
Zaraz coś zmiksuję. Chyba masz wprawę w robieniu drinków, co? Tak, ta przygoda to jeden z moich pomysłów. Pracowałam trochę za barem. Lubię takie klimaty.
Mogłem się tego spodziewać.
Wiem, że coś sugerujesz, ale mam na to wywalone.
Hej, pomnij, pracowałaś kiedyś? Czy jesteś na to za młoda?
Mam dwadzieścia pięć lat i tak, byłam księgową w sieci supermarketów.
Z supermarketów? Jak tu trafiłaś?
Cóż, to była dość monotonna praca. Dlatego tak dla dreszczyku emocji chodziłam po opuszczonych budynkach i wiesz, nagrywałam na ten temat filmiki.
A, youtuberka.
Niezupełnie, bo nikt ich nie oglądał. To było coś, co robiłam dla siebie.
Też się w to bawiłam. Ale bez nagrywania.
Proszę, Kosmo. Ach, dzięki.
Coś ukrywasz.
Ty masz w tym większe doświadczenie. Zdradź swoją historię.
O, myślałem, że już nie spytasz. Więc po otrzymaniu diagnozy raka płuc ja i mój zjarany podopieczny, którego uczyłem chemii na jakimś zadupiu.
Ach, tak myślałam. A ty, Gengo?
Hej, to nie koniec.
Jeśli chcesz nas wychujać, to postaraj się lepiej. Włodzimierzu Biały. To miało być jakieś nawiązanie?
Yy, pracowałam w fast foodzie.
Robiłaś znacznie więcej. Co z twoją sztuką?
Chodziłam do szkoły policealnej na grafikę, ale poddałam się. Od tego czasu nie za bardzo się rozwijam.
Hej, możemy kiedyś zrobić coś razem, jeśli chcesz.
Też.
O, nie wiedziałam, że też coś tworzysz, Zubu. E, tak, przez kilka lat zajmowałam się tatuowaniem.
Stanie za barem i tatuażem. <laughs> Dobijasz mnie tu, Zubi?
W ogóle chodzi, Jax. Do czegoś zmierzasz, czy po prostu szukasz zaczepki?
Tak się tylko zgrywam, niszczycielu dobrej zabawy.
Zniszczę coś innego. No to kolej na mnie. <laughs> O Bozie, jak zacząć? <laughs> Urodziłam się w dość zamożnej rodzinie. Mieliśmy dużą posiadłość z końmi, kurkami i mama... Cóż, moja mama była trudna. Ech, pracowałam przez chwilę w nieruchomościach do czasu, aż mnie wcięło. Ech, na pewno za mną nie tęskni. A ja nie tęsknię za wrzaskami, besztaniem i manipulacją. No i... Tia, to życie na farmie, nic specjalnego.
I nie ma co pytać Kingera, bo pewnie i tak nic nie pamiętam.
Ma się rozumieć.
Czy wiecie coś o jego żonie?
A?
Mam żonę? O.
Dzień.
Co? To znikający gość. On już tak ma. Łapie. On był w poprzedniej przygodzie?
No i aha, pomnij, nie widziałaś?
Zignoruję cię.
Przy okazji pomnij, sorki za wybranie cię na prezydenta. Nie mogłem się powstrzymać.
Czy ty mnie przepraszasz? Coś nie gra. Też go zignoruj. Eee, przeprosiny przyjęte. Czy coś.
Wow, to pierwszy krok w stronę prawdziwej przyjaźni. Co nie, ragatka?
Eee, hej, pomnij, pamiętasz, jak Kaufmo rzucił mnie o ścianę? Aż cała się zgliczowałam? Było brutalnie, ale w sumie zabawnie, co? No, nie zupełnie. A, tak, tak. Nie, to musiało być dosyć dla ciebie traumatyczne.
O, pamiętasz, jak zjarałaś się w maku i kazałaś Gangle się zabić? <laughs> No, przekomiczne.
Co? Nie, ja tak nie mówiłam. Tak mi się zdaje. No nie, no jasne, że nie. Ale i tak, tak okropnie cię przepraszam, Gangle. Ja bym nigdy tak nie powiedziała, gdybym się nigdy nie oblała tym głupim sosem.
Matko Ragi, każdy choć raz kogoś w życiu obrazi. Wyluzuj.
No tak, ciągłe znęcanie się nad Gangle to super zabawa, Jax.
Bierzecie to wszystko za bardzo do siebie. Co? Co to jest? Nie rób tak. Czy ktoś może to zabrać?
Czy ty boisz się kukurydzy?
Nie. Kto się jej boi?
Nudy, pora na nową przygodę.
Nikt cię nie pytało!
Panie i panowie, oto softball.
O, a to coś nowego.
Przed nami cudowny wieczór, prawda, Bąbel?
Eee.
Już zaraz drużyna Faworki zagrają przeciw drużynie z Wyrol.
Siema, zguby, tutaj złomni. <laughs> Jestem zła gata. <laughs>
Generał Pryncypała.
E, hej wam. Jestem złym Jaxem.
Jestem zła zła. To nie była moja propozycja.
Czemu ja nie mam złego klona? Ale najpierw przywitajmy naszego gościa specjalnego, który odśpiewa hymn amerykański.
Ose.
Huh?
No dobra, drużyno, może i nie wiem, co tu się dzieje, lub kto tu się dzieje, lub kiedy to się dzieje, lub czemu to się dzieje, ale grunt, że wiem, gdzie to się dzieje. A będzie to na tym boisku, więc czas skopać parę piszczeli.
Hejka. Życzę wam udanej gry i nie liczy się, kto wygra. Zaraz go uduszę.
Cześć i czołem, szmagatko! Przygotuj się na swój wielki koniec! <laughs> Nikt cię nie kocha i tak czy siak wszyscy zaraz to zginiemy. Tu nie da się umrzeć. To główna wada tego miejsca. Ha? Ach, rozwalę ją. Zjeżdżaj, szmatko. Kurka!
Ha! Goń się!
Kurna, dobrze gada!
A, jest niezła. Ej, co to? Nie, no weź! Kto to był? Ty!
Hej!
Jax, chwytaj za kij!
Ja nie chcę, mogę, jak mam to coś na sobie!
W sumie ci pasuje. Myślałam, że ci się spodoba.
Że co, proszę? Co ty sugerujesz?
Tylko dobrze się bawię, a z ciebie pan Maruda.
To jest jakiś koszmar!
Jeszcze nigdy nie widziałam cię w takim stanie.
Jax, kij!
Po tym wszystkim cię zamorduję.
Grajmy pokojowo.
Stul pysk! Bez obaw, dobrze wyglądasz. Jeśli się nie przymkniesz, to cię zabiję! Cóż, nie mam już piłki, to koniec.
Czekaj, mam pomysł. Hmm.
Co? Ej!
Wybacz, Zobel, ale twoje oko ma wielkość zgodną z przepisami softballu. To nie jest jakiś baseball.
Ech, szkoda szczępić ryja.
Jax, czekaj, przecież tu coś miało się dziać.
Nie wierzę, że dałam się tak podejść. Powinnam lepiej sobie radzić. Przepraszam, że nie wyszło mi lepiej. Nie, żebym zgadzała się z Jaxem, ale nie ma nic złego w pokazywaniu swojej słabości. To dosyć normalne. Sama nie wiem i nie chciałabym wyjść na niemiłą. Myślę, że czasem warto mówić to, co się myśli. Ech, może... Kto wie. Kane, przydałaby nam się piłka.
Uuu, o.
Jax, mam nową piłkę. Co ty odprawiasz?
Ech, nara. Ups, pudło. O nie, odpadam.
Wszystko gra?
Jeszcze jak. O patrz, Gangle będzie grać. To się dobrze nie skończy.
Staniesz próbować upodobnić ją do siebie?
Ach tak, przynajmniej nie zmuszam jej do uśmiechania się cały czas.
To lepsze niż zmienianie się w jakiegoś buca, który wszystkich odtrąca.
Hej, ja do niczego jej nie zmuszam.
A teraz udajesz, że nigdy nie popełniasz żadnych błędów i wszyscy cię kochają, kiedy w rzeczywistości zwaliłeś wszystkim udany dzień. Okej, może trochę się uspokójmy. Co? Sama mówiłaś, że warto mówić to, co się myśli. Uff. Przepraszam, Pomni, to było trochę niemiłe. Ech, ech, nie szkodzi.
A mnie nie przeprosisz? Zrobi mi się przykro.
Przy, przepraszam, Jax, za to, co powiedziałam wcześniej. Więc, czy, czy chciałbyś o tym pogadać?
Wyglądam jak pajac, jak myślisz?
Ech, cześć, jak idzie mecz?
Świetnie, Gango zdobyła wszystkie bazy.
Serio?
Tak, twoje wskazówki bardzo pomogły.
Ha. <laughs> Czy możesz oddać mi oko? Wielka szkoda, że już zapomniałam, o czym pytałaś. Uch.
O rety, kolejny home run! No kurcze bele mortadele!
Co? Ach, dobra.
Świetna robota, Zubel. No dobra, pomnij, wchodzisz.
Hej, Ragata, chciałabyś mnie zastąpić? A, e, myślę, że tak. Jeżeli serio tego chcesz. Potraktuj to jako drugą szansę i pokaż im, kto tu rządzi. Ach, dobra.
O jacie gacie w czyimś tacie, kolejny home run! A to oznacza trzy punkty z rzędu. Faworki zwyciężają.
E, to nie tak działa gra w softball.
Na szczęście to ja tu rządzę. To koniec, hurra!
Nie! Spadaj, typie, nie dałeś nam nawet pały. O!
Świetnie ci poszło, Ragata. Wygraliśmy!
E, myślę, że tak. <laughs>
Brawo, chociaż nie patrzyłam.
Ech, tak, dobra robota, ekipo.
Hmm? O, fajnie, koniec z wegaństwem. O, cześć! Co? Czemu ty...
Cóż, chyba dziś nauczyliśmy się, że propozycje z pudełka nie zapewnią nam dobrej zabawy, a pomysły Kane'a są znacznie lepsze.
Sądzę, że niektóre były dosyć znośne. Mi podobały się te spokojniejsze.
Jak dla mnie te pierwsze dwie były mega, a reszta? Eee. Właśnie, pomnij, pokazać ci tamtą dziwną rzecz na korytarzu?
E, ta, jasne.